W październiku obchodzony jest Światowy Dzień Oszczędzania. W związku z tym chcemy zwrócić uwagę na ten temat w dzisiejszym programie. Ekspert do spraw finansów opowie o kilku metodach, które pomogą wyrobić dobre nawyki u dzieci.
Dzieci lubią się czuć dorosłe, także dając możliwość gospodarowania pieniędzmi dziecku, dajemy im takiego, można powiedzieć, kopniaka motywacyjnego, ponieważ pokazujemy mu, że na tyle mu ufamy, że dajemy możliwość wyboru temu dziecku, na co wyda te pieniądze, jak nimi zagospodaruje. Tak więc odpowiadając na pytanie, czy warto oszczędzać, na pewno warto, natomiast każdy oszczędza na coś innego. Jedni oszczędzają na to, aby w przyszłości wydać więcej w postaci takiego jednorazowego zakupu, jedni oszczędzają na to, żeby pokazać dziecku pewne nawyki. Też spotkałem się z takim gospodarowaniem pieniędzmi na zasadzie słoików, że na przykład dzielimy sobie finanse osobiste na 2, 3, 5, 7 słoików. Na każdy przyklejamy po prostu karteczkę, w której piszemy, na co te pieniądze idą. Tutaj warto z dziećmi też jako jeden ze sposobów może użyć takich słoików. Przykładowo możemy użyć 3 słoików. Jeden słoik będzie to pieniądze takie na codzienne wydatki, zachcianki, drugi na coś większego, co jest marzeniem naszego dziecka. Natomiast trzeci możemy sobie to zrobić, można powiedzieć, na jakieś tam przyszłościowe wydatki. Jeżeli chodzi o oszczędzanie takie przy dziecku, no to idąc z nim do sklepu, kupując książkę, gazetkę czy kolejną zabawę, jest to po prostu kolejna zachcianka dziecka. Często bywa też tak, że frustrujemy się tym, że dziecko coś kupiło, za chwilę to rzuca w kąt, a my jako rodzice po prostu gdzieś dostajemy piany, bo wydaliśmy pieniądze, pobawił się 2 minutki taką zabawką i rzucił ją w kąt. Natomiast wiadomo, że jeżeli to dziecko ma podświadomie zakorzenione, że zbiera na jakiś większy wydatek, czy to jest tablet, telefon, czy cokolwiek innego, no to z takiego czegoś, na co będzie zbierał przez określony czas, będzie się cieszył bardziej. No i też doceni to, że jednak wymagało od niego to sporo wysiłku, że te pieniądze odłożył. Dzieci często myślą, że pieniądze biorą się ze ściany, także nie mają takiego odzwierciedlenia, czym są te finanse, także z tymi młodszymi dziećmi należałoby w ogóle porozmawiać O finansach tak bardzo ogólnie, że pieniądze biorą się z pracy, rodzice mogą pracować na etacie, mogą mieć swoją firmę. Forma jest tak naprawdę dowolna, natomiast chodzi głównie o te pieniądze, skąd one się biorą. Trzeba by było też wytłumaczyć dziecku na przykładzie tego bankomatu, że na koncie są pieniądze, których po prostu nie chcemy trzymać w domu, chcemy je trzymać w bezpiecznym miejscu, za który uważamy bank, natomiast bank umożliwia nam wypłaty tych pieniędzy w bankomacie w dowolnym momencie. Jeżeli mowa o zachęcaniu dzieci do oszczędzania, to też trzeba na samym początku dopasować do tego, w jakim dziecko jest wieku. Na samym początku można się bawić po prostu w jakiś sklep. Możemy dziecku kupić jakieś banknoty, monety, uświadamiać go, że cena składa się nie tylko ze złotówek, ale także z groszy, żeby wiedział, jak funkcjonuje cały ten, można powiedzieć, system finansowy. Ze starszymi dziećmi możemy grać w gry jakieś planszowe. Wiadomo, że jeżeli chodzi o starszych, to dobrym sposobem są też kieszonkowe, ponieważ dzieci uczą się w ten sposób, czym jest budżet, mają ograniczoną ilość tych pieniędzy, mogą sobie zarówno pozwolić na takie szybkie zachcianki, jak i odkładać na pieniądze na coś większego. Oszczędzanie na pewno wiąże się z nawykami, które kształtujemy przez całe życie, więc można powiedzieć, że na samym początku przekazujemy wiedzę tą, którą aktualnie posiadamy, natomiast ja też zachęcam do tego, żeby się rozwijać w tych kwestiach zarówno dorosłym, żeby te dzieci nasze, dla których oczywiście chcemy jak najlepiej, żeby lepiej weszły w ten dorosły świat, świat pieniędzy. Co by pan chciał? Jabłuszko? Jabłuszko, czosneczek i kubeczek. Kawki? To już panu podliczę. Czosneczek damy 200. Muszę sobie tutaj obliczyć, proszę.
A tu się da liczyć?
Cyk.
Tu się nie da liczyć.
No zobacz, że się da. Możecie mnie sprawdzać, czy dobrze liczę.
500?
Już mam 700. I jeszcze kawka. Kawka jest za 150. 850 od pana potrzebuję. Warto też uświadamiać dzieci na temat cen, które są w sklepach, czyli idąc do sklepu z dzieckiem, nie tylko pokazujemy mu to, że pieniądze jesteśmy w stanie wymienić na jakieś dobra typu zwyczajne zakupy, idąc do sklepu po, nie wiem, chleb, ziemniaki czy cokolwiek. Też możemy dziecku pokazać, że na przykład są różne produkty w różnych cenach i to też może być tak, że cena jednego produktu może być różna u, można powiedzieć, innych producentów. Na przykładzie mojego syna, chcąc kupić sobie loda, wziął przysłowiowe 10 zł, poszedłem z nim do sklepu, aby dokonał zakupów. Najpierw wypytał mnie o ceny tych podstawowych produktów, tu chodziło o lody jego ulubione, więc można powiedzieć, że było do wyboru lody na patyku, rożki, Lody kosztowały 3 zł, jednego producenta, jedne były w postaci rożka, drugie na patyku. I to, co zdziwiło mnie najmocniej, to było pytanie mojego syna, ile lód ma masy. Jeden miał 110 ml, drugi miał 120, więc postanowił wybrać tego 120 ze względu, że jest więcej. To bardzo mnie to ucieszyło, ponieważ dało mi to taki bodziec na zasadzie, że zyskał on sobie po prostu jakiś schemat działania i dopasował swoją potrzebę w tym przypadku do loda z taką oceną, można powiedzieć, lekką efektywności, że tu będzie po prostu miał więcej w tej samej cenie. Osobiście uważam, że kieszonkowe warto dawać, natomiast to też niesie za sobą pewnego rodzaju negatywne konsekwencje, żeby nie doprowadzić do sytuacji, w której dziecko będzie chciało, nie wiem, pieniądze za podstawowe czynności domowe, żeby sobie po prostu dorobić w pewien sposób do tego kieszonkowego. Jeżeli chodzi o kieszonkowe, to jest sprawa bardzo indywidualna, ile tego kieszonkowego dawać, czy w ogóle dawać, to zależy przede wszystkim od tego, jakie dziecko ma potrzeby, jakie my mamy możliwości finansowe. Więc dla jednych start z kieszonkowym może być w wieku, nie wiem, 5 lat, dla innych 8. Wszystko zależy od tego, no, co ma dawać to kieszonkowe dziecku. Ja uważam, że kieszonkowe warto dawać, czy to w kwestii, nie wiem, stałej kwoty, na przykład 40-50 zł w kwestii takiego sześciolatka, ponieważ on ma takie podstawowe potrzeby, czyli może sobie kupić za to lody, może sobie kupić jakąś gazetkę, natomiast to też uczy, możemy w ten sposób uczyć go, że jeżeli ma jakiś większy wydatek, będzie potrzebował czasu, aby na tą potrzebę sobie tych pieniędzy uzbierać. Czyli mówiąc wprost, możemy w ten sposób też go zachęcić i pokazać, że jeżeli ma potrzebę uzbierania sobie pieniędzy na tablet, będzie mu potrzeba na przykład 6 miesięcy. Możemy się z nim wtedy umówić, że jeżeli na przykład tablet kosztuje 800 zł, a on ma do uzbierania na przykład 400, no że drugą połowę po prostu w ramach tego, że nauczył się oszczędzać czy oszczędza, my mu dorzucimy. Obecnie funkcjonują też konta dla dzieci poniżej 13 roku życia. Standardem było na rynku to, że konta dla osób młodych, czyli dla takiej młodzieży funkcjonowały od 13. To też jest dobry pomysł, żeby takim kontem się zainteresować, ponieważ wtedy możemy wpłacać pieniądze bezpośrednio do banku, natomiast to dziecko ma możliwość jakby dysponowania tymi pieniędzmi, czy to w postaci wypłaty właśnie w bankomacie, czy używania karty płatniczej.
Płacąc za zakupy każdego dnia. Jak wiadomo, konto bankowe w dzisiejszych czasach jest standardem, także ja gorąco zachęcam do tego, żeby uczyć dzieci, zakładać im takie konta i wprowadzać je w ten świat dorosły, można powiedzieć świat finansów. Dodatkowo plusem jest to, że w większości przypadków do takiego konta funkcjonuje też konto rodziców, także jeżeli chcielibyśmy podejrzeć, na co nasze dziecko wydaje te pieniądze i w jakiś sposób gospodarować, zachęcać czy motywować go do tego, żeby wszystkich pieniędzy nie wydawać, no to zawsze mamy możliwość podglądania, można powiedzieć tak kolokwialnie, i zobaczenia tego, na co są wydawane pieniądze. Oszczędzać pieniądze możemy na kilka sposobów. Możemy odkładać je w skarbonkę, możemy odkładać je do słoików. Jest też to konto bankowe, na którym de facto tych pieniędzy nie widzimy, ale wiemy, że one są. Ja uważam, że dwa pierwsze, przynajmniej dla tych mniejszych dzieci, są dużo bardziej korzystne, ponieważ dają im namacalny przykład tych pieniędzy. Możemy je dotknąć, możemy je policzyć, możemy razem z dzieckiem spróbować porozmawiać, podzielić te pieniądze na różnego rodzaju wydatki. Uważam, że skarbonka jest takim przeżytkiem, ponieważ tam wszystkie pieniądze wrzucamy po prostu do jednego koszyka i trudno nam też będzie nauczyć dziecko takiego przysłowiowego budżetowania tymi pieniędzmi. Natomiast fajnym przykładem mogą być faktycznie te słoiki, w którym jeżeli podzielimy te pieniądze na bieżące wydatki, na coś, na co odkładamy, czyli na marzenia, i ten trzeci słoik na jeszcze nie wiemy na co, to po prostu daje nam tą możliwość kreowania też jakby wizualnego z tym dzieckiem, że on widzi, że w tym pierwszym słoiku pieniądze wpadają, wypadają, jest ich więcej, mniej. W tym drugim słoiku coraz więcej pieniędzy, aż do momentu, w którym sobie dozbieramy i wtedy to wyciągamy. A trzeci słoik, no po prostu pieniądze rosną i możemy zawsze, jeżeli nie mamy chwilowego pomysłu, to albo zbierać dalej, możemy też dziecku kupić oczywiście większy słoik, jeżeli chce więcej oszczędzać, albo te pieniądze możemy przesunąć do któregoś z poprzednich słoików, także im więcej takich przykładów damy temu dziecku za młodu, tym wykształcimy w nim podświadomie pewne nawyki, których sami używamy. A dzieci, jak wiadomo, są taką gąbką, chłoną od nas, widzą, jak my się zachowujemy, jak my działamy, jakie my mamy nawyki, więc spróbują to po prostu w jakiś sposób odzwierciedlać po swojemu.
To już wszystko w dzisiejszym programie Świat Twojego Dziecka. Na kolejny odcinek zapraszamy za 2 tygodnie.